Stop! W tym wideo nie pokażę Ci to, co pokazuje Ci każdy youtuber i podnieca się tym zoomem, który tak naprawdę jest taki sam jak w Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Ja różnic nie widzę. Zdjęcie? No może jak go dopiero weźmiemy na konkretne testy, to zobaczymy tą różnicę, bo tak w sklepie to raz, dwa, trzy. Przeglądałem większość YouTube'owych e, recenzji, reklam, nie wiem jak to nazwać. I nikt tego nie pokazał ze względów, no najprawdopodobniej Samsung przestałby płacić, zerwana umowa, albo nie dostaliby darmowego Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery. Ja te wszystkie Samsungi kupuję za ciężko zarobione pieniądze, więc mam to daleko w do rzeczy. Brak autofokusu w szerokim kącie dla Galaxy S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery Plus. A co to oznacza? Oznacza to, że będziemy mieli rozmazane zdjęcia zamiast ostrych, tak jak te. No a różnica jest gigantyczna i nie zrobimy wideo w szerokim kącie z pięknym przejściem, ostrością, tak jak to wygląda pięknie. Tu wygląda słabo, nie ma autofokusu, jest autofokus. Różnica jest znaczna. No proszę Państwa, troszkę się zawiodłem, bo myślałem, że w tym roku już będzie to rozwiązane, gdzie smartfony połowę tańsze mają tą funkcję, tutaj niestety nie ma, a dla mnie jest to potrzebne, dla człowieka, który dziesięć lat już filmuje smartfonami, to ja wiem, czego potrzebuję. Może ty, może ty tego nie potrzebujesz, ale ja definitywnie. Do zbliżeń produktów jest to szeroki kąt, musi być. No wiadomo, że możesz dać na normalny obiektyw, ale nie ma w tej chwili takiego efektu jojo, który jest bardzo fajny przy, na przykład przy vlogowaniu. No tego nie ma. Gdybyś chciał mieć ten efekt, ale w tańszym smartfonie, no bo jednak Galaxy S najnowszy, no to tam cztery pięć tysięcy, to za trzy tysiące wróć dwa osiemset, OnePlus dwanaście w linku w opisie i on tą funkcję ma. Ale wracając do Galaxy, S dwadzieścia cztery Ultra też będzie tą funkcję miał, czyli będzie autofokus w szerokim kącie, a dodatkowo będziemy mogli przechodzić między obiektywami od szerszego do najwęższego, przód i tył. Ta kamera ma wszystko. To tam się nie ma do czego przyczepić. Absolutnie. Nie, nie wszystko. No ten zoom może nie był, nie jest taki piękny, jak go reklamowali na tej, na tym wiecu ich, rozumiesz? Tam chyba coś przesadzone było troszeczkę, bo jakoś nie widziałem, żeby to aż tak było genialne. Tam jakiś koncert był i on po prostu, tak jakby był po prostu... Tam chyba ktoś drugi z telefonem stał, tylko że bliżej. To było tak, że pewnie jeden stał bliżej, dalej sceny i robił ten, a drugi stał bliżej sceny i później był przeskok i... Ro- rozumiesz? Stary numer. I te, też bym tak zrobił. No. Słuchaj, <clears throat> to jest taki stary, stary numer. Ja możesz założyć, że, że to tak było. Smartfon jest mniejszy, mówię o, o Ultrze, od dwunastki. No, szerszy to on jest, ale niższy. Taki trochę, no nie kwadracik, ale prostokącik.
Uwaga, nie ma opcji Nearby Share, Nearby Share. O tej tutaj z góry. To są smartfony demo, które są wystawione i one tej funkcji nie mają. Jest za to Quick Share, ale żeby użyć, to trzeba się zalogować. No to wiadomo, że nie będę się logował do smartfona, który jest, wiadomo, demem. Ale tą super funkcję, nie, oby oryginał to miał, bo to, to jest porządna funkcja, to jest funkcja, która szybko możesz przenieść pliki do jakiegokolwiek smartfona z Androidem. Szybko, i tu mówię, bardzo szybko. I nie musi mieć Wi-Fi, bo facet z Media Expertu myślał, że musi być Wi-Fi. Um, że musi, musimy współdzielić Wi-Fi jakieś ze sklepu czy coś. No nie. Taka jest ich wiedza, no właśnie. No. Trzeba się podszkolić, proszę Państwa. Trzeba się podszkolić, bo to jednak jest dział smartfonów i to trzeba wiedzieć. To są rzeczy pod, podstawowe. No ale jak się podszkoli, to, to będzie. To teraz już wie, bo mu to powiedziałem, prawda? Wytłumaczyłem mu to, on teraz już wie i teraz tą, tą wiedzę jest bogatszy. No dobrze, kontynuujemy. Mnie się podoba, fajny jest. Ekran nie zrobił na mnie takiego wow, jak, jak kiedyś. Nie ma, no. Może dlatego, że był wymacany w tym sklepie mocno. Tam co chwilę ktoś patrzył w ten telefon i ten facet, który obsługuje tam, nawijał mu makaron. <laughs> Rozumiesz, że to, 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 ten, to, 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 to. A ja się już tam z tyłu nie mogłem do, doczekać. Dobra, bo ja chcę coś sprawdzić. To, no, no i tak tego nie kupisz, no. A może kupisz, no nie wiem. Czy ja jestem wariatem? Może. <clears throat> Ekscentrykiem. <laughs>